Białorusin Paweł Juszkiewicz jest toruńskim wykładowcą akademickim, w tym mieście żyje od ponad dwudziestu lat, jednocześnie jest krytykiem reżimu Łukaszenki. Dziesięć lat temu polskie służby uznały, że nie powinien otrzymać obywatelstwa. Ruszyła sprawa deportacyjna i wkrótce może być wydalony z Polski w ręce reżimu, który krytykuje. W niedzielę w jego obronie odbyła się pikieta przy ulicy Mostowej w Bydgoszczy.
Liczne zgromadzenie na akcji poparcia mojej osoby. To jest trudne mówić i być wśród was, kiedy, kiedy tak naprawdę to zawsze ja pomagałem i zawsze ja przychodziłem na takie akcje wspierające, a teraz to ja potrzebuję takiego wsparcia.
Wojewoda Michał Sztybel w rozmowie z nami poinformował, że zaapelował do służb, aby wstrzymać się z deportacją do czasu zakończenia się spraw sądowych.
Pawła Juszkiewicza była już wydana decyzja o cofnięciu legalnego pobytu na terenie kraju. Następnie od tej decyzji już było odwołanie do Urzędu do Spraw Cudzoziemców i od odrzucenia tego odwołania pan Paweł wniósł odwołanie do Sądu Administracyjnego w Warszawie, który właśnie to rozpatruje. Ja podjąłem jakby działanie związane z tym, żeby skierowałem pismo jakby do, do instytucji, do Straży Granicznej, aby nie podejmowała czynności do momentu rozstrzygnięcia sprawy przez sąd. Ponieważ w związku z tym, że ta decyzja jest prawomocna, de facto Straż Graniczna już mogłaby podjąć działania. Ja tylko zwróciłem się o to, aby no nie podejmowała tych działań do momentu ostatecznego rozstrzygnięcia przez sąd administracyjny.